Hej, siemano widzowie, tutaj ja, MichaŚek, a dzisiaj sobie zrobimy trening nóg i barków. Trening, no, o Jezu, nóg i barków, no. I w ogóle już mam 400 subów, dziękuję wam bardzo za to. I w poniedziałek będzie special, sprawdzanie maksów, no we wszystkich ćwiczeniach w trójboju. I co? Lecimy. Dobra, na początku lecimy wyciskanie sztangi nad głowę, czyli że o tak, o na barki. I co? Lecimy 4 serie po 10-12 powtórzeń. Zobaczymy, ile dam radę. I co? Lecimy.
Fuck the motherfucking law, fuck the knock, fuck the five, broke all this shit, fuck the cop, fuck the fuck the motherfucking law, fuck the knock, fuck the five, broke all this shit, fuck the cop, fuck the fuck the motherfucking law, fuck the knock, fuck the five, broke all this shit, fuck the cop, fuck the fuck the motherfucking law, fuck the knock, fuck the five, broke all this shit, fuck.
Dobra widzowie, teraz ja lecę hantlami tak o. Rozpiętki? Nie, to chyba rozpiętki są, nie wiem. I tak do was i na bok. Czyli wiecie, jak kiedyś robiłem, to tak, tak. I co, tego robimy 4 serie po 10 powtórzeń, coś takiego. 3, no tak z 3 serie. Ale wiecie, jak będę robił? Tak, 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 tak. I to się będzie liczyć 1, 2 i tak zrobię około 8, może nie no, 7 powtórzeń. I co? Lecimy. Pierwsza seria. Nie, po tej jednej serii jednak stwierdziłem, że będę robił normalnie, że pierwsza seria to, druga to. I tak po 10 powtórzeń tako, 10 powtórzeń tako. I to będzie taka ten. No już była pierwsza seria, teraz 4 będę robił. I co? Lecimy.
Dobra, teraz lecimy przysiady z 14 kilo. Nie jest jakoś dużo, ale w poniedziałek zobaczymy maksy, ile tam mam w tym trójboju. I co? To będzie... O Jezu. 5 do 8 powtórzeń w trzech seriach. I co? Lecimy pierwsza seria.
Teraz lecimy po tych przysiadach. Lecimy wykroki z hantlami. Tu was postawię, żebyście trochę więcej widzieli. I zrobię tak 3 serie po... Czekajcie, zobaczymy. Czy... Po 8-10 powtórzeń. Lecimy pierwsza seria. Teraz lecimy czwarta seria, ostatnia.
Dobra, zrobiłem. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za 400 subów. W ogóle nie wiem, jak to jest możliwe, że w tak szybki czas zdobyłem aż tyle subów. A, zapomniałam wam przypomnieć, subskrybujcie, bo robię teraz taki ten, że jutro nagram ile, nie, ja to są z niedzielę, to że wstawiam za jedną subskrypcję, robię jedną pompkę i jedno podciągnięcie, więc zostawicie dużo subów, żebym dużo pompek zrobił. I co? Narka.